Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, Dawid Kanik z tej strony. Dzisiaj nie ma pszczół, jak widzicie, jest cukier, który udało mi się kupić. Niestety jestem za granicą, jestem w Czechach. Niestety, całe szczęście, że mam blisko do tej granicy, więc nie jest to dla mnie żaden problem. W Czechach cukier niecałe cztery złote, w Kauflandzie jest po szesnaście koron, szesnaście coś, to jest trzy złote z małym hakiem. W Lidlu kupowałem za dziewiętnaście koron, więc to też wychodzi chyba niecałe cztery złote. Więc w porównaniu do tego, co się u nas dzieje, udało mi się bez problemu kupić każdą ilość w, no powiedzmy, normalnej cenie. Być może się udało kupić e, taniej gdzieś, może, nie wiem, dawajcie znać. E, ale dla mnie ta cena, powiedzmy, jest już ok. E, mam to z głowy, nie ukrywam, że to było dosyć e, nerwowe dla mnie nie mieć zapasu cukru, bo zostało mi jeszcze jakieś sto, chyba sto dwadzieścia kilo, <laughs> a to mam na pobudzanie, więc jeżeli macie taką możliwość, to szukajcie go za granicą, nie płaćcie tych chorych pieniędzy u nas, bo to, to co się dzieje, jest po prostu pojebane. I tyle. Trzeba sobie jakoś radzić, ja znalazłem takie rozwiązanie, podaję go dalej. Jeżeli wy macie jeszcze jakieś lepsze rozwiązania, to też podawajcie je dalej. Trzymajcie się, cześć!